Trochę smutku, no bo mogła jego być, no nie była.
Na słuchawkach usłyszysz piosenkę z lat 80.
Mogłaś być już na dnie, a nie byłaś.
No i co ty myślisz?
Ja kiedyś tą piosenkę słyszałem.
1000 razy.
Nie w moim stylu taka ta piosenka jest.
Bo ten pan miał taki głos i właśnie mi się to nie podobało.
Taki dziwny, taki zachwiany trochę.
Jak myślisz, o czym oni śpiewają? Słuchałeś tekstu?
To gra w jakiejś zimie, no bo Wesołych Świąt jest.
Po jego głosie, no to trochę smutku, no bo mogła jego być, no nie była.
Jak myślisz, twoim zdaniem wygląda piosenkarz, który śpiewa?
Myślę, że ma takie normalne włosy, nie że jakieś postawione czy coś.
Loki na włosach.
Że ma na pewno okulary.
I ma duży nos.
Wiesz, jak się nazywa zespół?
Nie pamiętam.
Zespół nazywa się Lady Pank.
To Lady Pank.
Słyszałaś kiedyś?
No coś w tym stylu, tak.